Cześć! Jakiś czas temu spostrzegawczy widzowie na moim kanale mogli zauważyć, że na mojej lewej ręce zamiast zegarka pojawiło się to cudo Xiaomi Mi Band 2. Dzisiaj to o nim będzie ten film. Może tą recenzję zacznę od tego, że tak naprawdę Xiaomi Mi Band 2, czy w ogóle inteligentnej opaski oraz smartwatcha bym w życiu nie kupił. Jestem gadżeciarzem, ale dla mnie jest to rzecz całkowicie zbędna i gdyby nie to, że dostałem ją do testów, to pewnie nigdy w moje ręce by nie trafiła. Sama opaska składa się z dwóch elementów. Pierwszy to jest zasadniczy pasek, który sobie możemy zapinać na rękę. Oczywiście obojętnie czy prawa, czy lewa, to jest tylko i wyłącznie nasza wola. Możemy ją w dość szerokim zakresie regulować, natomiast ja nie mam jakiejś wielkiej dłoni, a zapinam najczęściej na trzecią od końca dziureczkę. Czyli w zasadzie tylko na trochę większe ręce od moich ta opaska będzie w stanie się zmieścić. Natomiast sam materiał, z którego jest wykonana, nie powoduje podrażnień, nie powoduje występowania alergii, być może u jakichś bardziej wrażliwych osób, nie u mnie. Jeżeli chodzi natomiast o zasadniczą część, to jest to taki niewielki element z jednym dodatkowym przyciskiem. Przycisk nie działa pod wodą, ale sama opaska jest odporna na wilgoć czy kurz. Pod dotykowym przyciskiem znajdziemy gniazdo do ładowania. W zestawie jest dołączony taki specjalny paseczek z USB, gdzie podłączamy sobie to do ładowarki, na przykład do telefonu i całe urządzenie ładujemy. Na dole widzimy oprócz tego jeszcze czujnik od pulsometru, bo oczywiście Mi Band 2 umożliwia także pomiar pulsu. Wyświetlacz monochromatyczny jest wyraźny również w dość mocnym świetle, co oczywiście zaliczam na plus urządzenia. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, to tutaj nie ustawiam tak naprawdę nic. Wszystko dzieje się na smartfonie, dlatego za chwilę zobaczycie sobie aplikację, która pozwala nam na zarządzanie samą opaską. Sprzęt, choć mały, jest bardzo funkcjonalny. Widzimy tutaj przede wszystkim oczywiście wyświetlaną godzinę, niestety bez daty. Dalej mamy krokomierz, synchronizowana oczywiście z aplikacją na smartfonie. Lecimy sobie dalej. Tutaj mamy informację o spalonych kaloriach, w tej chwili tylko 63. Jest oczywiście pulsometr, tutaj w tym momencie zapala się nam taka zielona dioda i pomiar pulsu jest wykonywany. Oczywiście musi być spełniony warunek, że opaska będzie na ręce. Zaraz spróbujemy sobie szybko taki pomiarek zrobić. Zobaczymy, czy on nam wypali. Chwila oczywiście trwa, no, akurat tym razem błędnie. Musiał jeszcze raz może podtrzymać ze spokojem. O, zobaczymy teraz. Myślę, że powinien się udać.
78. Dalej mamy informację o poziomie naładowania baterii i naduszając jeszcze raz wracamy sobie do ekranu głównego. Ale to nie wszystkie funkcje, które ta opaska spełnia, czy które ma. Bez aplikacji Mi Fit Xiaomi Mi Band 2 po prostu nie istnieje. Ekran główny aplikacji przede wszystkim wyświetla nam informacje o przebytych krokach. Widzimy podgląd, w których godzinach, jaki dystans przebyliśmy oraz czy był to bieg, czy raczej chód. Możemy oczywiście sobie również przechodzić do poszczególnych dni, obserwując tym samym naszą aktywność. A za aktywny nie jestem, więc skupimy się na innych elementach. Na dole widzimy bardziej, szczerze <laughs> mówiąc, ciekawą dla mnie informację, czyli ile spaliśmy. I co ciekawe, robiłem sobie kiedyś taki eksperyment nawet z tą opaską, bo mam już ją chyba od 4 miesięcy, jak nie lepiej. I faktycznie ten czas wydaje się być bardzo realny. Mamy także informację o głębokim śnie, ale skąd to opaska bierze, nie mam zielonego pojęcia. Powiadomienia to jest bardzo ważny element całej aplikacji. Mamy tutaj informację przede wszystkim o tym, kiedy opaska ma sygnalizować nam połączenie przychodzące. O połączeniach przychodzących jesteśmy informowani w moim przypadku po 3 sekundach. Zobaczcie, możemy sobie odliczyć. Tu wyłączymy dźwięk, żeby nie przeszkadzał. Poprzez wyświetlenie ikony na opasce oraz wibrację. No, wibracji nie poczujecie, ikonę widzicie. Kolejną funkcją, z której ja bardzo chętnie korzystam, to jest alarm. Alarm, czyli nic innego jak budzik. Mamy tutaj możliwość dostosowania harmonogramu do naszych potrzeb, włączania i wyłączania. Oczywiście trzeba cały harmonogram z opaską synchronizować. Bardzo ciekawy jest sposób budzenia tej opaski. Opaska oczywiście wibruje, podobnie jak w przypadku odbierania połączeń, ale żeby ją wyłączyć, możemy albo nacisnąć przycisk, ale to nie do końca pomoże, bo jeżeli przyśnie nam się, nie będzie ruchu, włącza się drzemka i za chwilę opaska wibruje znowu. Za chwilę powinien włączyć się alarm, a ja Wam pokażę, jak najefektywniej go wyłączyć. No, chyba powinienem wstawać, koniec drzemki w pracy. Zobaczcie, jak ją bez problemu można wyłączyć. Jeszcze brzęczy i już nie brzęczy. Wystarczy trochę pochodzić, pomachać. No jeżeli mamy opaskę na ręce założonej, to oczywiście wystarczy tą ręką poruszać po to, żeby budzik wyłączyć. Ale pamiętajcie, że potrzebna jest dalej aktywność, przynajmniej przez jakiś czas, bo inaczej włączy Wam się drzemka i nici z dobrego snu.
Lecimy sobie dalej. Powiadomienia aplikacji. To jest dosyć ciekawa funkcja. Możemy tutaj dodać do, jak się nie mylę, 5 aplikacji, dokładnie tak, gdzie powiadomienia będą wyświetlane na naszej opasce. W przypadku większości aplikacji, jak na przykład poczta, czy tutaj od aplikacji Smart Home z Fritza, czy SMS-y, po prostu dostaniemy powiadomienie w takim kwadraciku app. To jest informacja, że któraś z aplikacji takie powiadomienie dostała, wyświetliła również oczywiście na ekranie smartfonu. Na przykład natomiast w przypadku aplikacji Skype dostajemy po prostu logo Skype'a na samej opasce, że informacja do nas dotarła. Niestety tych aplikacji więcej nie możemy dodać. Szkoda, moim zdaniem rzecz do poprawy. Alert bezczynności. To jest dosyć ciekawa rzecz. Możemy sobie go włączyć lub wyłączyć oraz ustalić okres czasu, w którym on będzie pracował. O co chodzi? Jeżeli za długo siedzimy na czterech szanownych literach, tak, czyli na przysłowiowej dupie, no to w tym momencie opaska zasygnalizuje nam, że czas ją ruszyć wibracjami oraz komunikatem na wyświetlaczu. A tu definiujemy sobie czas, czyli przykładowo jak jesteśmy w pracy, znaczy w ogóle po prostu jak nie śpimy, to żeby ta funkcja działała. Chodzi o to, żeby w nocy ona nas nie budziła. Dodatkowe funkcje, z których szczerze mówiąc nie korzystam, to jest odblokowywanie ekranu po zbliżeniu opaski do smartfona. Jakiś WeChat, nie wiem, pewnie jakiś chiński wynalazek. Mamy możliwość natomiast synchronizacji z Google Fit. Nie lubię Google, nic nie synchronizuję, jeżeli nie trzeba. Tak wygląda drugie z najważniejszych okien aplikacji. Kolejna rzecz, profil, tu będzie trochę wstydu, ok. Słuchajcie, zakładamy sobie swój profil, dzięki temu możemy obserwować swoje postępy i dążyć do wyznaczonych celów. Mamy średnią ilość kroków, jaką dziennie przebywamy, ile całkowicie dystansu do tej pory przebyliśmy, jakie cele osiągnęliśmy, a właściwie ile ich osiągnęliśmy. I takim celem jest na przykład przejście określonego dystansu zakładanego. W moim przypadku to jest 8000 kroków. Jeżeli dziennie przejdę 8000 kroków, to tutaj kolejny cel jest dobijany. Mamy informację o aktualnym poziomie naładowania baterii. Jeżeli jakieś aktualizacje są dostępne, a są dostępne dość często, to opaska jest automatycznie aktualizowana. Oczywiście korzystamy cały czas z telefonu. No, tu jest cel aktywności, on jest ustawiany automatycznie po wpisaniu naszych parametrów, na przykład docelowej wagi oraz aktualnej wagi. Mamy możliwość wyświetlania informacji, powiadomienia o aktywności, no, o przebudzeniu. No tutaj jest cała masa możliwych do wykorzystania opcji, ale przede wszystkim dla ludzi aktywnych, aktywnych fizycznie.
Moi drodzy, tak jak mówiłem na początku filmu, ja osobiście bym tej opaski nie kupił, tak samo jak w życiu nie kupiłbym smartwatcha. Dla mnie to są zbędne gadżety i jeżeli o smartwatcha chodzi, to w ogóle jest dla mnie przerost formy nad treścią. Tak opaska inteligentna jest jak najbardziej fajną sprawą, czy te opaski fit, no różnie to ludzie nazywają. Natomiast przede wszystkim dla ludzi aktywnych. Niestety moja aktywność fizyczna skończyła się w zeszłym roku, jak mi rower ukradli z balkonu jeszcze swoją drogą, a Marley w najlepsze spał. Teraz zbieram na nowy, a ta, co obecnie mam aktywność fizyczna, to jest tylko i wyłącznie dojście na parking po samochód, więc niezbyt optymistycznie to wygląda. I to widać <laughs> niestety. Ale słuchajcie, sama opaska jest sprzętem jak najbardziej ok, który myślę, że jeżeli ktoś faktycznie będzie w stanie wykorzystać jej potencjał, to jest jak najbardziej wyborem dobrym. Niezawodna, wodoodporna, pyłoodporna, wygodna. Mamy tutaj przede wszystkim materiały, które nie powodują żadnych alergii. Dosyć funkcjonalna, bateria trzyma rewelacyjnie 2 tygodnie bez najmniejszych problemów. Jeżeli chodzi o funkcje, którymi dysponuję, czyli krokometr, pulsometr, czy nawet ten miernik snu, moim zdaniem one działają jak najbardziej bardzo dobrze i dość dokładnie jak na tego typu urządzenie. Ja jestem z tej opaski zadowolony, więc jeżeli, tak jak mówię, komuś się to przyda, proszę bardzo, moja rekomendacja jak najbardziej dla tej opaski jest. A ode mnie to jest na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach.